Okej, więc zostały nam jeszcze dwie misje do wykonania, żeby zaliczyć to wszystko dla Sakury, żeby się od nas odczepiła w końcu i wreszcie nas wysłuchała. E, pierwsza misja to będzie pilnie, potrzeba dostawa, potrzebna dostawa obiadów z bento, czyli trzeba żarcie po prostu nosić. Robimy za kuriera, zrobimy za, za dostawcę pizzy, że tak powiem, tylko to nie będzie pizza, tylko to będzie bento. E, hej, przyszedłem z dostawą bento. Czekałem na ciebie. Co? Kim ty jesteś? Ech, to się robi męczące. No i teraz następują gęste tłumaczenia i właśnie dlatego tak wyglądam. Jasne. Toś to spojrzenie, nie ufasz mi, prawda? No cóż, dlaczego mam ci ufać? Chwila, nie mam na to czasu, muszę się spieszyć. Czasu? Tak, muszę dostarczyć bento, zanim wystygną. Nic na to nie poradzę, na pewno mogę ci zaufać z dostawą? Po prostu zostaw to mnie. Dobrze więc, zaufam ci. Dostajesz trzy gorące bento. Dostarcz je, zanim wystygną. Cele dostawy: Ichiraku, sklep wielobranżowy Bandai i sklep z przedmiotami Hagakure. Ichiraku, Bandai i Hagakure, okej. Eee, następ... Najważniejsze, żeby, aby dostarczyć obiady najpierw do najbliższego miejsca. Jeśli to zrobisz inaczej, zmarnujesz tylko cenny czas, uważaj. Dobrze. Dobra, liczę na ciebie. Okej, czyli musimy w takiej właśnie kolejności e, przez dwie minuty donieść e, to całe żarcie, czyli najpierw był, z tego co pamiętam, Ichiraku. E, o Jezus, żebym tylko dobrze to zapamiętał. Najpierw Ichiraku, nie wiem w sumie czemu po drodze mijam te sklepy, mógłbym od razu dać to. Dobra, tutaj jest Ichiraku Ramen, z tego co pamiętam. Zresztą mamy też mapkę, możemy sobie zobaczyć na mapce, jeżeli nie będziemy ten. Siemanko! Witaj! Cześć, stary! E, co to za kostium masz na sobie, Naruto? E? No wolę, kiedy masz na sobie normalne ubrania. Haha, jesteś niesamowity, stary. Tylko ty zobaczyłeś we mnie Naruto. No i co słychać? Chcesz trochę ramenu? Nie, przyniosłem tylko bento. O, to dla mnie. Cóż, sądziłem, że codziennie jesz ramen, ale nie. No cóż, nie samym ramenem człowiek żyje, poza tym tutejsze bento bardzo mi smakuje. Dajesz bento Teuchiemu, czyli prawdziwemu mistrzowi siedmiu, czy ośmiu, czy dziesięciu ścieżek. No dobra, wszystkiego dobrego. Nawzajem, dzięki, dzięki. Dobra, więc teraz szybko zagadaliśmy troszeczkę. E, gdzie mam to donieść? Poczekajcie, chyba muszę poczekać, nic nie robić i się pojawi komunikat, gdzie mam iść. E, zalicz, dostarcz miejsce sklep wielobranżowy Bandai i sklep z narzędziami. Gdzie jest sklep wielobranżowy Bandai? Mamy tutaj mapkę, więc możemy spokojnie... Aha, dobra, tam jest na górę, okej, więc tam szybko zapierniczamy do sklepu wielobranżowego Namco Bandai chyba. Siemanko, mam dla was bento. Siemano.
おう。
Witaj. Hej, przyszedłem z dostawą bento. Marionetka w roli dostawcy? Muszę sobie taką sprawić. Nie będę już drążył tego tu tematu. Przecież nie zamawiałem bento, to jakaś pomyłka. Co jest? Co? To kto je zamawiał? Pomyślmy. W sumie przed sklepem dało się słyszeć jakiś bełkot w stylu jeszcze nie dotarło. Gdzie ten koleś poszedł? Chyba kierował się do bramy osady Konoha. Bramy Konohy? Dzięki. Czyli koleś, od którego zamawialiśmy, znaczy który zamówił u nas to bento, poszedł sobie i tyle go widać. No to pozdro. Ja zamawiam sobie pizzę na przykład, w, jestem w jednym miejscu, zamawiam sobie pizzę i sobie stamtąd wychodzę. I, co, i kto ma za tą pizzę zapłacić? Powinienem teraz pociągnąć do odpowiedzialności tego kolesia właśnie, który tam był, którego tam spotkałem, żeby on zapłacił za tę pizzę, znaczy za to bento, a nie latać, bo koleś miał widzimisię i sobie poszedł gdzie indziej. Co mnie to obchodzi? Co ja jestem szukającym jakimś, żeby go szukać? Cholera jasna? Jest zlecenie, to trzeba je dostarczyć i tyle, nie? Gdzie ten koleś? O, tutaj jest.
くそ。
Burczy mi w brzuchu, powinienem poczekać na to bento. Z drugiej jednak strony nie mogę też się spóźnić na moją misję. Ech. Uff, tu jesteś. Dziękuję, że zaczekałeś. Oto twoje bento. O, kim jesteś? Długo by tłumaczyć, po prostu przyjmij bento. Przekazujesz bento Chuninowi z Konohy. Ej, no dobra. Świetnie, dzięki za skorzystanie z naszych usług. Polecam się na przyszłość. Okej, i teraz muszę dostać, dostarczyć jeszcze ostatnie bento, e, z tego co pamiętam jakiemuś tam innemu sklepowi, sklepu, który jest tutaj, więc w sumie mam po drodze. Siemanko, mam dla ciebie żarcie. Hej, przyniosłem twoje bento. Przekazujesz bento pracowniczce sklepu. O, dziękuję. Nie sądziłam, że dostawca będzie tak śmiesznie wyglądał. Śmiesznie? Wcale nie chciałem tak wyglądać. Czekaj, chciałem spytać, czy mój wygląd ci nie zaskakuje? Zaskakuje? Myślałem, że pracuję tu od wczoraj? Codziennie widzę tutaj różnych ludzi. Nie, twój wygląd wcale nie jest zaskakujący. Nie jest zaskakujący, o rany. W każdym razie dzięki za dostawę, lepiej szybko to zjem i wrócę do roboty. Zawsze z nią rozmawiałem, ale od teraz będę na nią patrzeć zupełnie inaczej. Czyżby jakieś na zapleczu harce się zaczęły dziać później? Z Robo Naruto, Mecha Naruto? Dobra, jakoś udało mi się wszystko dostarczyć. Okej, więc drugą misję jakby zaliczyliśmy. Drugą z trzech. Świetna robota, najwyżej raźniej ze wszystkim sobie poradziłeś. Na początku nie byłam pewna tej decyzji, ale cieszę się, że ci to zleciłam. To była ona? Myślałem, że to jest on, co tutaj pracuje. Hehehe, bułka z masłem. Piece of cake. Przyjdź do mnie, kiedy poczujesz głód. Będzie nam ciebie czekać sterta pysznego bento. O, czyli żeby mamy bento do końca życia za darmo? Jasna sprawa. No i wykonaliśmy drugie zadanie e, dla Sakury. W zasadzie Sakura powinna to wykonać, a my to musieliśmy za nią zrobić. Ona się pewnie opieprza albo się gdzieś tam gwałci z Shikamaru. Nie wiem, czemu ona z Shikamaru się zadaje. Dobra robota, tak trzymaj przy następnym zleceniu.
No i tym sposobem wykonaliśmy drugie zadanie z trzech zadań. Ok, teraz zrobimy sobie ostatnią misję z tych trzech durnych misji i ta misja jest zdecydowanie najbardziej głupia, e, bowiem musimy pomóc Hokage e, w liczeniu, w liczeniu różnych pierdół e, i wydaje mi się, że ja to po prostu może nie przeskipuję, ale nie będę tutaj się wydawał w dialogi, gdyż już mi się nie chce. Um, ogólnie to jest takie mało, mało ciekawe, że mm, mamy po prostu coś liczyć. Ja teraz biorę kalkulator w tym momencie, znaczy telefon. Um, policz całkowitą liczbę turystów w każdej osadzie. Po prostu takie śmieci, brudy e, Hokage, który, który nie zrobił nic, a powinien coś takiego zrobić już wcześniej i teraz my mamy to zrobić. Ok, więc e, liczymy. Znaczy w sumie to można policzyć od ręki. tysiąc sto osiemdziesiąt będzie. Mm, dobra, jest, ale kolejne obliczenia nie będą takie proste. E, ustaw liczby ukończone misje. Ok, więc e, tysiąc dwadzieścia jeden odjąć sto dwanaście równa się dziewięćset dziewięć. Badumc. E, oblicz całkowity obrót wszystkich sklepów, he? Ok, czyli trzeba to wszystko dodać. A, shit. sześć, pięć, raz, dwa, trzy. Dodać dziewięć, raz, dwa, trzy, cztery. Mm, dodać dwa, osiem, pięć, raz, dwa. Dodać jeden, dziewięć, raz, dwa, trzy. dwa, zero, dwa, pięć, zero, zero. dwa, zero, dwa, pięć, zero, zero. Mamy taką liczbę. Kolejne zadanie to oblicz całkowitą wartość czegoś tam. E, Okej, mm, czyli... Oho, ho. No to tego raczej w pamięci bym nie umiał policzyć. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dodać trzy, trzy, pięć, pięć, zero. Minus pięć, pięć, dwa, zero. Minus dwa, osiem, zero, trzy, zero równa się sto tysięcy. A, dobra. Chyba się udało. Obliczenia trwały i trwały. Skończyłem wreszcie. Padam z nóg. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem. Zaraz to sprawdzę. Ani jednego błędu. Jest, udało mi się za pierwszym razem tą głupią misję wykonać. E, znaczy w sumie, no, głupia misja, no taka ciekawa. Trzeba wyciągnąć kalkulator i sobie zacząć liczyć. E, dość, dość, dość fajna, dość taka... No nie jest to walka, nie jest to bieganie po bento, tylko coś innego. Fajnie, że takie coś wcisnęli, ale atrakcyjność tej misji jest e, względem gameplayu dość e, słaba. Ok, więc Naruto wykonał wszystkie trzy zlecenia, trzy prace Naruciaka i może się spotkać z Shikamaru i z Sakurą przy bramie głównej Konohy. Oczywiście nie mogli nam steleportować do tej bramy, tylko musimy się... A może to zrobili? Nie, niestety. Musimy się wybrać oczywiście na piechotę, korzystając z naszych mechanóg. Ehm, chyba dobrze, mam nadzieję, idę. Tak, dobrze idę. Na szczęście brama Konohy nie jest daleko, więc szybko się tam udam i szybko porozmawiam z Shikamaru i Sakurą. Po tym wszystkim powinni nas już na spokojnie wysłuchać. Okej, siemanko.
Uff. Jo, jest tutaj. Oboje już wróciliście? Jak ci poszło? A, jakoś dałem radę ze wszystkim, ale jestem taki zmęczony. He, ze wszystkim? Wszystko zrobiłeś sam? No tak, tak było w instrukcjach, które mi dałeś. Wszystko tam jest, ale nie musiało być zrobione natychmiast. Nie? No cóż, przynajmniej będzie wam teraz łatwiej, prawda? Ty. No i myślałeś, że gdzia- chciałeś myśl... Co to on mówi? No i myślałem, że chciałeś, iśmy cię wysłuchali. Brakuje by. E, gdy już wszystko będzie zrobione. O tak, prawda. O mały włos, prawie bym o tym zapomniał.
たく。
Rany. Jeśli to takie ważne, to raczej nie zapominaj o tym. I dlatego jestem teraz w tym ciele, ale to nadal nie jest umysł Naruto Uzumakiego. Rozumiem. Zatem ten, który jest w głównej fazie, to uzurpator? He, wierzysz mi? No nic na to nie poradzę. Z początku myślałam, że jesteś kimś obcym, ale twoje zachowanie i postawa są takie same jak Naruto, którego znam. Ta, ten luz i takie pogmatwane myślenie, co cały Naruto Uzumaki. Sakura, Shikamaru, dziękuję wam, yeah! Co trochę kłopotliwe, ale niech lepiej inni się też dowiedzą. Sakura, możesz zebrać Chojiego i pozostałych? Wyjaśnię im co. Jasne, już się robi. Więc teraz wszyscy dowiedzą się, niebawem się dowiedzą, co tak naprawdę się tutaj wydarzyło. Co prawda to jest smutne, bo nie ma tutaj drużyny Gaja z tego co widzę, więc um, drużyna Hinaty jest, drużyna czego um, Shikamaru jest, drużyna Kakashiego jest, ale nie ma oczywiście um, drużyny Gaja, gdyż nikt ich za bardzo tutaj chyba nie lubi. A więc tak sprawa wygląda. Muszę tylko zapytać, czy chociaż ufacie temu Naruto? Hmm. Sama nie wiem, ciężko mi uwierzyć w to, co tu się dzieje. Ja. Co ty nie powiesz, o tym samym właśnie myślałam. Chwileczkę, Sakuro, jeszcze mi nie ufasz? W porządku, tak, ufam ci. Zastanawiam się. Czy naprawdę jesteś Naruto? Nie nabierasz nas? Daj spokój, to wszystko prawda, musicie mi zaufać. Ten Naruto to prawdziwy Naruto! Hinata? Ty. Y, czy główna faza się już skończyła, że tutaj jesteś? Tak, o tym też muszę z wami pomówić. Więc Hinata się chyba domyśliła. Rozumiem, więc ty też czułaś, że coś tu nie gra. Tak, jego sposób mówienia i postawa były inne, jednak wyglądał jak Naruto i też był bardzo silny. No ale dotarli się do półfinału, prawda? Ten uzurpator... To Choji mówi. No to nie umiem mówić Choji. <laughs> Ten uzurpator Naruto jest więc silny. Niech go używa mojego ciała, jakby było jego własne. Ale on nie jest Naruto, nie potrafię tego wyjaśnić, ale po prostu to wiem. Co masz na myśli mówiąc po prostu wiem? Hej, jeśli Hinata tak mówi, to tak musi być. Patrzy na ciebie częściej niż ktokolwiek inny.
A, dlaczego Sakura wygląda na wściekłą? No tutaj kłótnia o Naruto oczywiście. O, Sakuro, tylko mi nie mów, że ty się kochasz w Naruto. Zamknij mordę, szmato. W każdym razie, co zamierzasz zrobić, Naruto? Jeśli chcesz, możemy go tutaj ściągnąć i zmusić, żeby przemienił cię z powrotem. Hmm. Nie, nie trzeba. Co? Dlaczego? Ja wiem, jak on się czuje. Chciał sobie z tym poradzić, ale w zły sposób, dlatego muszę nauczyć go właściwego w odpowiednim miejscu. No dobrze. Więc, Hinata, czy mogę prosić cię o przysługę? Wiem, co chcesz powiedzieć. Możesz tak wejść do finałów zamiast mnie i tak miałeś tam być. Dziękuję ci, Hinato.
Tak.
No cóż, Sakura i ja zawiadomimy piątą Hokage. Dziękuję wam obojgu. Przekonanie i inne rzeczy zostawiam wam. Tylko uważaj, zostaw nam, tylko uważaj na siebie. W finałach będzie nie będzie łatwo. Nikt z publiczności nie wie, co tu się dzieje. Wszyscy będą kibicować uzurpatorowi Naruto. Wiem o tym. Ale muszę to zrobić. Co muszę zrobić i tyle. Ech. Upewnij się, że jesteś przygotowany, żebyś tego nie spieprzył. Jasne. Tak, i w tym momencie możemy się udać już na ostateczną fazę, ostateczny pojedynek z ramię w ramię w zasadzie z Mecha Naruto, tak mi się wydaje. Jutro, dopiero jutro, nie dziś, tak. Ale w tym momencie możemy sobie zakupić różne pierdoły i tak to zrobię, ponieważ przydałoby się nam troszeczkę itemków w momencie walki, gdyż w zasadzie siemanko, tutaj nas już lubią, gdyż co tu kupić można? Gdyż na przykład maść na ból dupy można kupić. Ona nam zwróci troszeczkę życia, gdyż pamiętam, że walka z Mecha Naruto troszeczkę będzie ciężka, czy no wiecie, to jest wciąż komputer, więc raczej nie powinno być problemu. Weźmiemy sobie jeszcze miksturę czakry i dobra, tu jakiś los na loterię dodatkowo dostajemy. Papierokowe bomby możemy też sobie troszeczkę zakupić, czemu by nie. I ważna rzecz, gdzie to jest atak przełamania obrony, czyli to, co domyślnie każda postać ma wbudowane, tak tutaj my też mamy. Może sobie jeszcze weźmiemy kuliste bomby. No i tak, tak wyekwipowani wydaje mi się, że możemy sobie już poradzić z tym wszystkim i z, jakby zawalczyć z Mecha Naruto tak na poważnie. Co teraz mam zrobić? Chyba muszę iść spać, tak mi się wydaje. Tak, muszę iść spać. Czyli musimy się wybrać do, do miejsca, gdzie Naruto mieszka. W zasadzie, gdzie on mieszka, cholera wie. A, pamiętam w sumie, tylko nie wiem, jak się tam dostać. Mam nadzieję, że idę dobrą drogą. Mm, pamiętam, że w poprzedniej grze mieszkał w tym samym miejscu. Oczywiście nie jest to to samo mieszkanko, które dostał Na początku, bo wiecie, Pain rozpieprzył całą Konohę w... i cały czas ta Konoha się kurde buduje od tylu lat. Nie wiem, czemu jeszcze jej nie naprawili jakoś, chociaż nieźle im, nieźle im idzie, zważywszy na to, że to były kompletne ruiny. Zastanawiam się, czy to wystarczy. Jesteś gotowy? Tak, jestem gotowy. Dobra, koniec na dziś, szykuję się na jutro. A jutro walka. Następnego dnia.
うーむ。
To chyba ciało nie pozwoli mi pospać. To już kolejna rzecz, przez którą musiał przechodzić. Eh? Czyli mecha Naruto nie może spać. No w sumie to jest logiczne, skoro jest, wiecie, robotem. Naruto! O cześć, wcześniej jesteś. Cóż, to też, ale... Centrala turnieju poinformowała nas wczoraj, że doszło do zmiany zasad finału. Że co? Zmieniają się zasady? Wcześniej wygrana wiązała się z zdobywaniem kul walki. Teraz decyduje o niej format walki. Czyli kule walki już nic nie znaczą? Liczy się tylko ostra napierdzielanka? No tak, chyba właśnie to chcą powiedzieć. Rozumiem, wspaniale, to dla mnie nawet lepiej. Ale nic się nie będzie, prawda? Żaden problem, zdaj się na mnie. Dobra. Dobra, do dzieła, ruszamy.
ついに、ついに、ついに、ついに、ついに、ついにこの時がやってきました。忍界最強を決する武闘祭。最も強い者は一人でいい。それが正しい答え。そしてその答えを決する場がこの決勝。
とんでもない参加人数の中、激戦を勝ち抜き、今ここに最強に。
会場がざわついていますね。そもそも決勝はナルト選手と日向選手の試合だ。
はい、それについて大会本部から連絡が入っています。当初、決勝には日向選手が出る予定でしたが、やむを得ない事情があり、棄権することとなりました。しかし、決勝が不戦勝では不満噴出の恐れがあるため、代理出場を決定したとのことです。
どうやら会場全体は納得していないようです。
ええ、不満に包まれていますね。
当然でしょう。あの渦巻きナルトを前に突然。
お前。
よう、久しぶりだな。
今さら何の用だ。
そんなの決まってんだろ。俺の体を返しにもらいに来たんだよ。
ふん、俺がそれに答えるとでも思ってるのか。
まあ、一筋縄じゃいかねえだろうな。
その通りだ。わかるか？今この会場はみんなが俺の味方だ。みんなが俺を見て、みんなが俺に関心を抱いてくれている。
里を歩いてもそうだ。みんなが俺を慕って声をかけてくる。俺は渦巻きナルトとしてこれからも生きていくんだ。
へえ、それはどうかな。お前がやってるのは自分から逃げているだけだ。そんな軟弱なやつに俺は負けねえよ。
うん、言ってろ。
睨み合う両者。その心の内は相当に燃えています。
いい気迫です。これは白熱の試合が期待できそうですよ。
ここで決勝の準備完了
いよいよですね。
の合。忍界全土の視線を一斉に浴びる中、忍界。
どちらが勝利するのか。ここで勝利を収めた者が忍界。
さあ、運命のカウントダウン。
ご、よん、
trzy, dwa, jeden.
忍界
Bomba!
舞踏祭決勝
舞踏祭決勝開始。
Tak, czas rozpocząć finał tego turnieju. No i w tym momencie, jak widzicie, za Hinatem weszliśmy my, czyli mecha, Naruto w ciele mecha Naruto. Zmieńmy sobie artefakty Shinobi, jako że mówiłem wam, mogą być dość, dość ważne. Na górze mamy te kapsułki, miksturkę odnowy czakry też tutaj mamy wypełnioną. Dajmy sobie na dół papierową bombę, a na lewo ekonomiczną maść na ból dupy i powinno być ok, w porządku. Jestem gotowy, tak, jestem gotowy. Rozpoczynamy finał mm, turnieju Ninja. Dziwne to troszeczkę to byłoby, gdyby Hinata walczyła z Naruto. W końcu nie byli w jednej drużynie. Nie wiem, czy to tak ma być, że po prostu drużyny, które wygrają, potem walczą między sobą. Troszeczkę takie chamskie i niesprawiedliwe. No ale dobra, no niech będzie. Przynajmniej teraz wiemy, że każda z postaci, czyli Naruto i uzurpator Naruto, chce siebie nawzajem zabić, wykończyć i tak dalej. Okej, więc jedziemy. O, Naruto, nie nabiorę się na takie ataki w momencie, kiedy chciałeś mnie złapać w kontrę. Super Rasengan, Naruto, Naruto Mecha Naruto. Dobra, czas, ostry rozpierdziel zrobimy. Tak zmiażdżymy tego Naruciaka, że po prostu mama go nie pozna, Kushina go nie pozna, ojciec Minato go nie pozna. A wiecie, czemu go nie pozna? Bo nie żyje, dokładnie tak samo jak rodzice Batmana, dokładnie tak samo jak rodzice Harry'ego Pottera. Oni nie żyją i rodzice Naruto również umarli, więc nie poznają go, chyba że zostaną wskrzeszeni przez Edo Tensei, Kushina, Edo Tensei. Byłoby ciekawie w sumie, jakby Naruto sobie wskrzesił ojca swojego i matkę swoją i czcił ich tak jak przykazania e, nakazują. E, i jednocześnie, wiecie, on był, byliby wskrzeszeni i Naruto by udawał, że oni są prawdziwi, mimo iż mogliby trochę inaczej pachnieć, śmierdzieć, bowiem to są w końcu trupy, nie? Mm, to wiecie, jak to działa wszystko. Może troszeczkę walić od nich taką zgnilizną i innymi różnymi dziwnymi rzeczami. Mm, złapiecie? Nie, nie złapałem dziada. A napijmy się trochę eliksirku, mamy ich przecież pod dostatkiem. Próbuję złapać go w e, technikę. Udało mi się, więc technika wykończeniowa mecha Naruto. Dziwne, że Naruto w ciele mecha Naruto zna te wszystkie techniki. No ale dobra, zobaczmy.
予想通りの結果だ。俺が負けるはずはない。
勝負あり。
I uzurpator Naruto poległ, więc w zasadzie wygraliśmy. Nie pokonasz mnie tym swoim słabym umysłem. No, w zasadzie wszystko pasuje. Wygraliśmy walkę, zdobyliśmy Rio, ranga S, inne pierdołki zostały odblokowane. Ale to jednak nie koniec całej intrygi i całego finału turnieju ninja, albowiem Mecha Naruto ma również pewnego, więcej niż jednego wręcz, asa w rękawie i zamierza go w tym momencie właśnie wykorzystać.